Witam Was, kochani. Dzisiaj siedemnasty czwartek. Dzisiaj jest bardzo szczególny dzień. Miałam takie wrażenie nieodparte, że powinnam wziąć jeszcze jakąś talię, żeby wyciągnąć jakąś taką fajną energię wspierającą, tak, bardzo mocno, ponieważ w dzisiejszym po prostu dniu, no zaraz zobaczymy jeszcze, jaka będzie energetyka, tak, dosłownie. Natomiast myślę, że takie właśnie piękne, wspierające też tak jakby czytania, znajdziecie takie dopowiastkę, jeśli jest tu w ogóle ktoś, kto się nie zagląda do naszej Joli trzy, Jolki Trzy Dobre Światy, to tam znajdziecie jakby większe wytłumaczenie chyba dla tej specyfiki tej energii właśnie czwartek siedemnastego lipca. Mam wrażenie, że to jest ten dzień taki, gdzie każdy poczuje, poczuje taki niedosyt, taki niedosyt w energii zaopiekowania, takiego służenia, może być bardzo mocno odczuwalny na ciele, w sensie, wiecie, jakiejś boleści. No ci, którzy są na wakacjach, no to trzeba uważać na to, żeby się nie okazało, że potrzebujecie, tak? Jak jakby wczoraj się sparzyliście na przykład na słoneczku, czy macie, wiecie, czy też potrzeba czegoś, co jest jakimś lekarstwem, żeby ulżyło, tak? Żeby coś jakby zwolniło. No nie wiem, dla mnie wszystko ze swędzeniem się kojarzy, ponieważ bardzo długo mamy ślady po pogryzieniach, teraz gryzą mojego męża, nie wiedzieć czemu. No dobrze. No trzeba o wszystko tak jakby zadbać i pomyśleć, ponieważ możemy też być w pewien sposób dziwny, rozdrażnieni. Zobaczmy. Energetyka, siedemnasty, szósteczka monet odwrócona i królowa kielichowa odwrócona, tu, mieczowa odwrócona. Królowa mieczowa odwrócona mówi nam bardzo mocno i wyraźnie o tym, że potrzebujemy anioła opiekuna, że chcemy kogoś, kto będzie nad nami czuwał, nas asekurował. To jest ten dzień i ta potrzeba będzie bardziej jakby taka wyrazista niż ta. To jest też tak, że, bo tutaj jest energia ewidentnie, która mówi, dla mnie też się należy. I takie sprawdzenie, czy dostaliście równo. To będzie czwartek, to jest czwartek, więc to jest ten dzień, którym jesteśmy w pracy i możemy się okazać, że ktoś dostał podwyżkę, ktoś nie, że coś zostało nierówno podzielone, tak? A może jest to też dla wielu z Was taki dzień, że inni mogą, to ja też mogę, to ja też to chcę, tak? Może inaczej, może w inny troszeczkę sposób, w innych okolicznościach, ale ja też jestem, ja też jestem tego wart i warta. Czy jakimkolwiek zaimkiem się określacie. Królowa Mieczowa odwrócona to jest bardzo ważna energia, dlatego że nie ma takiej biedy w zasadzie, albo tego, że coś nierówno się dostanie, jeśli nie znajdzie się kogoś, kto chce z nami współdzielić, albo nami się zaopiekuje, pocieszy, albo wytłumaczy, dlaczego tak jest, tak? Że jednak mimo wszystko na świecie nie jest tak, że wszystkim wszystkiego należy się równo, tak? O.
Bo jeżeli wszystko ma być równo, no to generalnie powinniśmy co jakiś czas, ktoś powinien zakręcić jakimś kółkiem i do innej roboty powinniśmy pójść niż mamy i to wcale nie zawsze do tej lepszej, bo być może czasami do tej gorszej. Szóstka monet odwrócona, ja zawsze mówię, tutaj zawsze pieniążki się sypią. Nie wiem dlaczego, każdy tarocista ma inaczej, tak? U mnie szóstka kielichów odwrócona i to monetowa odwrócona, to mi zawsze sypie się z góry, przychodzi. To jest tak jakby pomoc, wsparcie, to też jest energia wsparcia, pomocy albo w czymś, co uczyni was y, y, bogatszymi, czy na coś dostaniecie jakiś prezent, tak? Czy ktoś powie, dobrze, my też będziemy w tym partycypować, na przykład w jakichś kosztach, tak? Czy to jest wszystko to, co mówi, a ja mam tyle. Wtedy, kiedy ludzie się dzieją, kiedy energia, kiedyś mówiło się, że energia ja pieniądza musi krążyć, tak? Że energia obfitości musi być stale w ruchu, tak? I ona mówi się strumień obfitości, zawsze się mówiło o strumień obfitości. I taka jest szóstka monetowa, nie bez kozery. Ona mówi o podróży, o ruchu bardzo często, tak? O ruchu pieniądza, o y, ruchu pewnych przywilejów też przy szósteczce monet. Ona mówi też o tym, że ktoś chce z nami razem, albo że ktoś inny zechce się dołożyć do waszego interesu, do waszego przedsięwzięcia, do waszej zrzutki, tak? Czy do tego, co razem planujecie. Być może planujecie coś, gdzie potrzebujecie kogoś i czasami być może warto, albo zgłosi się ktoś, kto bardzo chętnie pomoże w wasz-, rozwiązaniu waszego problemu, ale może by trzeba zobaczyć, dlaczego my tej osoby nie chcemy, dlaczego ona jest dla nas kłopotem, tak? To wszystko, co mówi też o przyznanych jakichś środkach i pieniądzach, nawet to jest końcówka tygodnia, może czekacie na to, czy ktoś wam przy, jakiś przelew y, przyszedł na konto, prawda, bo, bo prowadzicie jakąś firmę, czy ktoś y, wam dostarczył coś, co będziecie mogli dalej odsprzedać też, tak, bo to też jest ta opcja. A być może obdarzył was w końcu czymś wyjątkowym, czymś bardzo namacalnym, czymś, y, co jest dla was cenniejsze niż pieniądz, bo powoduje, że czujecie się lepiej, tak? To jest ten dzień, że każdy może dostać to, co chce, być może nie zawsze od tego, od kogo chce. I to też jest dobry, dobry czas. Obdarowujcie się, zwłaszcza wśród bliskich, zwłaszcza w sytuacjach takich, ponieważ teraz bardzo dużo się dzieje. Tutaj, kochane panie, w kierunku tego, że bardzo mocno zmieniają się mężczyźni, co ja przez ostatnie dwa tygodnie w zasadzie sygnalizowało mocno, a wokoło samej tej pełni, która już jest za nami, sygnalizowało, że i nawet sami panowie y, y, sygnalizowali odmienne spojrzenie na świat, odmienne spojrzenie na życie, tak? Ja to znam na co dzień, tak? Bo to w sobie, mój mąż jest wagą, więc generalnie on ma y, w sobie i tak samo dozę Ma króla mieczowego w sobie z przepracowanym romantyzmem, takim, ja to jestem taka <laughs> sucza zimnowata, powiem wam. Natomiast to, co panowie opowiadają, a oni nie są skorzy do opowiedzeń o też już swoich kobietach, tak? Albo wspominają kogoś z przeszłości, że kiedyś, pani Agniecho, ja kiedyś tego nie doceniałem w ogóle, tak? Mi się wydawała ta, a ja teraz sobie po prostu jakby przypomnę w oczach kobietę, tak? Jak była po prostu piękna, tak? Mimo że tutaj y, y, opisał pewne przymioty ciała, tak? Y, I to y, wielu kobietom by się już to bardzo mocno tak zwanie spodobało i w akcje faceta by wzrosły. I on mówi, pani Agnieszko, miałam tyle kobiet, tak? Nie, on nie powiedział ani Agnieszko, ani Agniecho, jakoś inaczej użył mego imienia, tak? I powiedział, ile ja w życiu po prostu, no, y, chyba sam przyznawał, że jest y, więcej niż kobieciarzem, tak? Mówi, a jednocześnie wspominam tą kobietę, tak? I mówi, mam czterdzieści osiem lat dzisiaj, tak? Ja powiedziałam do niego, mówię, tak, że czy mogę jako przykład tego użyć? A proszę, <laughs> kto mnie zna, kto mnie widzi, tak? Ale bardzo wiele osób. W każdym bądź razie on mówi, że on wspomina po prostu kobietę, na którą kiedyś właśnie nieprzychylnie spojrzał właśnie tym okiem. Mówi, bo nie wyczułem tego, co ona ma w sobie. I on zagląda do jej Instagrama i jeszcze jakieś inne medium, ja nie wiem, co to do końca jest, tak? Kobieta jest za granicą i mówi, że mu serce bije w gardle, tak? I łza się wokół kręci, że zmarnował być może swoją największą szansę w życiu, tak? Nie zaimponowałem jej niczym, nic jej nie chciałem dać, a ona nic nie chciała. Życzę wam tego wszystkiego. Dzieją się przepiękne rzeczy. O tym pewnie nagram większy film, bo to mnie bardzo mocno po tylu latach za, bardzo mocno zaskoczyło. Dlaczego, że o uczuciach swoich niezachętnie panowie mówią. Dlaczego jeszcze o tym mówię? Ponieważ tutaj możecie usłyszeć od innych ludzi to, o czym najczęściej chęt-, niechętnie mówią albo w ogóle o tym nie mówią. I trzeba być ostrożnie później powiernikiem takiej wiedzy, takiego wyłożenia się uczuciowego, emocjonalnego, ponieważ ta osoba może potem dziwnie się czuć i was może potraktować, wiecie. No tutaj trzeba by jeszcze można pół godziny o tym rozmawiać, jak się zachować, będąc świadkiem czegoś albo pomagając, a czasami nie można odejść, bo dosłownie pomagacie coś, trzymacie i ktoś mówi o czymś, a później nie do końca może fajnie się czuć. Czy umiejętność przyjmowania tego od innych ludzi. No i znowu to, co po prostu teraz wypadałoby jeszcze raz powtórzyć. Pamiętajcie, jest taki czas, że dzisiaj inni ludzie na różne sposoby i mamy się tego nauczyć, ułożyć, bo i też my sami chcemy czegoś od innych osób, czegoś, co dorosłych osób, czegoś, czego, ale być może czasami od dzieci, tego, czego, tylko mówię od takich dużo młodszych dzieci, tak? Tego, czego potrzebują, potrzebowali od rodziców. I tutaj kłania mi się taka po prostu jakby sytuacja, kiedy kiedyś mój były mąż, ale już syn nasz był dorosły, ale chciał od niego tego, co powinien dostać od swojego ojca. Bo ten ojciec to miał, tylko nie umiał albo nie chciał tego przyjąć, tak? Ja mówię, synku, ty nie masz żadnego obowiązku, tak?
To on jest twoim ojcem. Bardzo skomplikowany dzień, dlatego mówiłam, że potrzebna będzie jakby jedna karta jeszcze, jakby takie właśnie coś innego, dopowiedzenie, takie wzmacniające was, bo to mogą być sytuacje takie, które mogą być bezsilność, ale może też będą i takie, myślę, że dla niektórych z was na pewno, kiedy poczujecie się mocarzami, docenieni, bo to wy wypowiecie, może wcześniej wam się to nie udawało, to jedno przepiękne słowo, tak? To jedną jakąś mądrość, która nigdy być może z was nie wyszła, bo też nie uważaliście, że macie coś dobrego, coś wartościowego do powiedzenia, bo nie macie przepracowanego poczucia własnej wartości i własnej racji, bo ten tydzień mówi zareaguj też i bądź pewny, czy to albo masz rację, albo kisiel, tak? O. Który zlewa się i ciężko wytrzeć. To jest taka, wszystko to, czego jesteście po prostu tak zwanie pewni. Hmm? Ja taką sytuację miałam w piątek, tak? Tamten. Nie, ten co był. Ten co był. No dobrze, kochani moi, także dziesięć <laughs> minut już. Mam nadzieję, że to, co tu, na co was uwrażliwiłam, bo bardzo tego chciałam, żeby was uwrażliwić na pewne energię. O to mi chodzi w ogóle w tych czytaniach. Na ten, na ten dzień i przyjmiecie i przeżyjecie go w pełni, cudownie, dając i biorąc i otrzymując też, tak, opiekuńczość, wsparcie, pomoc od innych, bo się okaże, że w tym czasie wy też tego kogoś wspieracie i jesteście sobie potrzebni. Kłaniam się pięknie, życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem, czyli jutro. I mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne.